Fantastyczną rzeczą na Vinart Grand Tasting jest to, że nie musimy się ograniczać do Chorwacji, tylko możemy degustować wina ze wszystkich krajów byłej Jugosławii, Słowenii, ale najmniej znane w Polsce i w związku z tym dla nas najciekawsze w degustacji są wina z Bośni i Hercegowiny oraz Serbii. Maćku, co byś powiedział o winach z Bośni?
A wina z Bośni, myślę, że to jest bardzo ciekawy temat. Zresztą wiem od samych winiarzy, że bardzo dużo Polaków tam jeździ, głównie w celach pielgrzymkowych w drodze do Medjugorje. Ja się skupiłem na winach bardziej z Hercegowiny, z okolic Čitluka, czyli właśnie tam, gdzie owo miejsce objawienia się znajduje. Muszę powiedzieć, że tu przynajmniej sytuacja jest prosta, bowiem jak wiemy, Bałkany to są zdecydowanie skomplikowane historie, natomiast w Bośni i Hercegowinie mamy dwie główne odmiany. Także biała odmiana to jest żilawka. Żilawka to jest bardzo ciekawy szczep, który oczywiście najlepiej sprawdza się na miejscu. Określiłbym go jako taką troszeczkę wypadkową, może między Vermentino a Tokajem Friuliano. Jest to szczep o takich nieco zielonych smakach, ale też bardzo dobrej kwasowości, także daje dosyć takie świeże wina. I są tutaj podejmowane próby też wzmocnienia troszeczkę, jak to ma w przypadku Malvazji Istriany, wzmocnienia jego struktury, także mamy też troszeczkę win macerowanych. Najlepszym producentem wydaje mi się Brkić, drugim producentem równie dobrym jest Marianić, natomiast generalnie to jest jeszcze kraj, gdzie właściwie dopiero który szuka jakoś swojego miejsca i stylu, także mamy bardzo dużą rozpiętość także pod względem jakości. Trzy słowa o Blatinie. To jest ciekawy, dosyć łagodny, elegancki szczep, który w przeciwieństwie do takich sławnych szczepów jak Plavac Mali czy nawet Vranacz, z którym jest bardziej spokrewniony, nie tworzy win tak mocarnych i tak dobrze zbudowanych, raczej wina łagodne, o miękkiej fakturze i przyjemnej owocowości. Także one w ciepłych letnich miesiącach by się dobrze sprawdzą.
Ja spróbowałem 20 win z Serbii i co prawda o Serbii można powiedzieć to, co o Bośni, to znaczy, że styl tamtejszych win jest jeszcze nie do końca zdefiniowany, ale Serbowie czynią z tego zaletę bardziej niż wadę. Jest to kraj, w którym się dzieje chyba największy dzisiaj w Europie winiarski ferment. Dochodzi do całkowicie szalonych eksperymentów. Przykładem może być seria win pomarańczowych macerowanych od producenta, którego butelkę tutaj widzicie. Wina winifikuje bardzo znany winiarz Otto Maurer i mamy tutaj szalone, szalone macerowane Sauvignon Blanc, Traminer albo mój ulubieniec, czyli Pinot Grigio. I to jeszcze w dodatku z taką ironiczną, nawiązującą do tablicy Mendelejewa etykietą, która stanowi aluzję do miedzi, ponieważ wina macerowane z Pinot Gris we Włoszech nazywają się Ramato, czyli miedziany, więc również te etykiety, ten design bardzo nowoczesny, bardzo szalony, bardzo kolorowy jest czymś, na co warto zwrócić uwagę w Serbii. Z drugiej strony mamy wina może trochę bardziej konserwatywne w stylu międzynarodowym, ale one również potrafią sięgać naprawdę szczytów jakości. Przykładem jest to Chardonnay z słodko nazwanej posiadłości Shishato, które naprawdę by mogło utrzeć nosa 4 razy droższym winom z tego szczepu z Kalifornii czy z Australii. A jeżeli interesują Was odmiany lokalne, to Serbia ma również ich sporo, ponieważ ma aromatyczną muszkatową tamianikę oraz ma odmianę, o której się sporo mówi, z którą się wiąże naprawdę duże nadzieje, to jest czerwony Prokupac. I tutaj jedne z najlepszych win całego salonu to blendy bordowskie z udziałem Prokupaca robione przez producenta Temet. Serbia na razie nie eksportuje w ogóle swoich win, jeżeli nie liczyć tak zwanego eksportu wewnętrznego, czyli do krajów takich jak Bośnia czy Czarnogóra. Naprawdę chciałbym więcej tych win zobaczyć w Polsce. Są niezwykle oryginalne i bardzo ciekawe.
Ale oddamy coś naszym gospodarzom, oddajmy Chorwatom co chorwackie. To wino się nazywa Ocu. W związku z czym współdzieli swoją nazwę z jednym z najlepszych macerowanych win z Chorwacji, z wyspy Pag. Ocu z lokalnego szczepu Gegic, który oczywiście też polecamy.